Najpierw zdjęcie na miniaturkę. Donner Blitz Mega i Donner Blitz normalne. O, takie dwa cudeńka. Albo tak jakoś ustawmy. O, o takie single shoty. Single shoty. Przejdźmy sobie najpierw do małych single shocików. Słuchajcie, single shoty od Pulwera. Ale normalnie jakbym nie zrobiłbym tak i bym powiedział, co to za importer, to wszyscy prawdopodobnie jednogłośnie by strzelili, że to jest e, Funke. Dość podobnie wszystko to wygląda, ta szata graficzna. Normalnie bym podejrzewał, że pulwer to jakiś odłam Funke. Nie wiem w ogóle, o co tam chodzi. E, Salut Single Shot Donner Blitz dziesięć sztuk. E, cena czterdzieści złotych, siedemdziesiąt gram neku. Kategoria F dwa, kod produktu P P myślnik K myślnik S A S myślnik dwadzieścia. Premium Firework. Eee, czy można z tej strony otworzyć? Można z tej strony otworzyć. W opakowaniu mamy dziesięć sztuk. Eee, to będzie chyba z osiemnaście milimetrów, nie ma tu napisane. No, jakość wykonania, no niestety, sami słyszycie? Mogłaby być lepsza. Mogłaby być lepsza. E, no tutaj jakość wykonania tu już jest taka troszeczkę gorsza. Zobaczcie, jak to wygląda. No ale nas interesuje, jak to będzie strzelać siedem gram neku. Więc no jestem ciekawy. Instrukcja dla Niemców, dla Polaków, e, Niderlandy i Anglia. Dobra. To tyle, jeśli chodzi o czerwone. Przetestujemy sobie tam. Pojedziemy do Kuśtyka, do naszego dziadka. Odpalimy sobie ze dwie sztuki w powietrzu. A może w przyszłości, jak was zainteresuje, a zostaną jeszcze, to po prostu weźmiemy sobie tam, tak jak ja zawsze lubię testować, wiecie, kita w wodę gdzieś i te, i te sprawy, nie? Kita w wodę i te sprawy. Słuchajcie, to tylko będzie taki, wiecie, szybko, żeby sprawdzić, jak to strzela. Oczywiście zapraszam was na kanał Machony Bez Spiny, tam się widzimy. Zapraszam was na kanał, e, zapraszam was na Instagrama Machony sześćdziesiąt dziewięć i do sklepu pirokit kropka p l z kodem W trzydzieści macie zawsze parę groszy taniej. Teraz mamy Mega Donner Blitz. Taka potężna nazwa, trzydzieści milimetrów. Tam nie było nawet napisane kalibra, tu już macie trzydzieści milimetrów salut single shot. cztery sztuki. Czyli tutaj może już być potężnie cena, no też jest potężna, bo siedemdziesiąt złotych trzeba zabecelować, ale gramatura nie jest potężna, bo tylko czterdzieści dwa gramy neku. Czyli to wychodzi dziesięć gram, dziesięć przecinek pięć grama neku na sztukę, więc to tak bez szaleństwa. To te małe kapkę o wiele mniejsze i dużo nie mniej miał neku. No ale zobaczymy, może Chińczyk tutaj literówkę zrobi, może tu zamiast czterdzieści gram neku powinno być czterysta gram neku, nie? No zobaczmy, jak to wygląda.
No, taki, no już lepiej wykonane są niż tamte. Też ten papierek trochę tak szmunci. Podstaweczki takie papierowe, płaskie, więc naturalna biodegradacja będzie. Single shotcik ma gramaturkę dziesięć przecinek pięć grama neku. Kod produktu, kod produktu P P, myślnik K, myślnik S A S, myślnik trzydzieści, myślnik dwadzieścia cztery A. Więc to tyle, co miałem Wam do przekazania. Lecimy, testujemy. Słuchajcie, no odpalimy sobie dwie sztuki tego. Dwie sztuki małego, dwie sztuki dużego. E, zobaczymy, jak strzelają. I ewentualnie, jak będziecie chcieli, zostawię pozostałe i wtedy, jak kaczorek może przyjedzie, to sobie nagramy jakieś tam takie, wiecie, e, strzelanko, czyli czy w wodzie strzela, czy jabłuszko rozsadzi, czy dynię, to jak będziecie chcieli, to możecie już napisać w komentarzu. Ja się zbieram, bo to chyba ostatni produkt, który miałem do nagrania na dworku. Lecę, później będę nagrywał wyrzutnie, ale to już w kolejnych odcinkach. Dobra, testujemy, czy to warto, czy nie warto. Jeden po drugim. Single shotciki czerwone od pulwera. Kaczorek odpali jeden po drugim. Zobaczymy, czy będą głośne, a potem pójdzie Andrzej. No, jak na dwadzieścia milimetrów, całkiem przyzwoicie. Nawet była nieduża mina. Nawet była nieduża mina, migocząca. No i teraz zobaczymy trzydzieści milimetrów. Andrzej jak poszedł w tych swoich laczkach, nie widzimy go, bo jest troszeczkę już ciemno na kamerze. Kapelutek z Walencji. Dawaj, odpalaj wariacie. Ładnie postaw na równi. Dzisiaj mamy taką pogodę. No popadało, ale trochę wieje, więc przedmuchuję. Pulwer niebieski, trzydzieści milimetrów. O! Wow!
Troszeczkę głośniej, ale.
Taki trosze...
Kapkę głośniej, ale bez szaleństwa.
Ja bym wolał te dwadzieścia.
W- wystrzał, faktycznie było czuć, że jest mocniejszy. Poleciała wyżej, ale wystrzał, sam efekt.
Taki słaby, słaby bas, słaby bas.
O, takie, takie lepsze dwadzieścia milimetrów, lepsze dwadzieścia milimetrów, więc definitywnie czerwone mają ocenę dziewięć na dziesięć, niebieskie niestety to jest trzy na dziesięć, to jest słabizna.
No.
Dbajcie o siebie i innych. Cześć! No powiedz, Grzesiu, powiedz, ja wiem.
<laughs> Jakie, jakie, jakie krótkie wypowiedzi. To tyle. Cześć.
A co tu się roz-, będziesz rozmazał?
E, dobra widzowie, cześć. <laughs>
Cześć!